Z nami Grzegorz Lutyński. Grzesiek, jesteś po bardzo zaciętej walce. Powiedz nam, jakie odczucia?
Bardzo dobre, bardzo dobrze odczucia, czuję się świetnie, nie czuję nawet obrażeń, muszę przyznać. Dziękuję trenerowi za świetne jiu-jitsu. I co tu dużo powiedzieć, no fajnie, fajnie, fajny debiut, cieszę się bardzo, wygrana przed czasem.
Tak, bo to był właśnie twój debiut. A spodziewałeś się, że będzie tak ciężko, bo jednak w stójce no, było tych wymian trochę.
Tak, ja się nastawiłem bardziej na stójkę, myślałem, że przeciwnik będzie obalał i tam w parterze kombinował, no zresztą było tak trochę.
A spodziewałeś się, że zakończysz balachą?
Nie.
Nie było takiego planu, tak?
W ogóle nie było parteru.
Okej, a może jeszcze powiesz, jak przygotowywałeś się do tej walki?
Przygotowałem się u siebie w klubie, w Gorilla w Warszawie, z chłopakami, z kolegami, z koleżankami u siebie w klubie.
Może powiesz, jakie są twoje plany, może już wiesz.
Nie, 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 nie wiem jeszcze. Pomyśl, ze 3 dni odpocznę i będziemy myśleć.
Dzięki serdeczne za wywiad. Portal FIGHTERBASE.